Dzień dobry, prywatny detektyw Teofila Waszkiewicz-Bąk.
Dobry.
Czy pamięta pan, jak to się wydarzyło?
Jak do Tesco pojechałem, to ogórków nie było.
Dobrze, a kiedy to dokładnie było?
To przez sufit, to nie ja, to wszystko przez sufit.
Mhm, tak. W którym miejscu dokładnie to się zdarzyło?
Ojej, lampka przestała działać, ciemno jest.
Mhm. Czy odniósł pan jakieś straty?
Miękkie fotele są wygodne.
Aha. Czy miał pan jakieś obrażenia na ciele?
Niedźwiedź, polarny grizzly.
Mhm. Mhm. Dobrze. Jak myśli pan, dlaczego, jakie intencje kierowały złodziei?
O, w Szczecinie to takie korki na 1500 to 900 kilometrów.
Dobrze. W takim razie rozumiem, że ukradli panu komputer, kiedy pan spał. Był pan nieprzytomny, a oni weszli i zostawili panu jabłko. Czy się zgadza?
No.
Dobrze. Halo?
Mamy kolejne zgłoszenie do złodziei jabłko.